Dobrze, że cię widzę, Kubuś. Bardzo dobrze. Coś mi się przypomniało. A co ty przyszedłeś tutaj z tym poziomką?
Tak.
Właśnie nie wiemy, o chuj tu chodzi tak naprawdę.
Szefie, ja się przedstawię, piorun z Mokotowa.
No przecież to widać od razu. Ale tak. Najpierw <clears throat> napiłbym się herbatki. Herbatki z cukrem, bez cytrynki. Herbatki z cukrem, bez cytrynki, powiedziałem. Prawo Pascala, kto zgubił, zapierdala. <laughs> Coś ci powiem. Poziomko. Spiździła. Coś miałaś, ale już tego nie masz. Poziomka.
Ale szefie, to jest wszystko sztywniutko.
Coś miałaś, ale już tego nie masz. Poziomka, kurwo.
Dareczku,
Już tego nie masz, bo to coś już jest moje.
herbatka.
Przychodzisz tutaj wydusić pieniądze od poważnych ludzi? Ty ćpunie pierdolony. Przychodzisz tutaj z chłopakiem, który biega. Teraz powinienem cię odjebać. I nikt nic nie powie. A wiesz dlaczego?
Szefie, ale ja nic nie chcę, przecież się dogadamy, no że...
Ja z tobą, kurwo, wódki nie piłem.
Przepraszam.
Siadaj, Kubuś. Nigdzie nie idziesz. Siadaj. A ty, kurwo, wstajesz i idziesz. I czekasz na moich kolegów. A jak do ciebie przyjdą, to mówisz tak, proszę pana. Oczywiście, proszę pana. 20% proszę pana. 30% też może być. I 50% proszę pana się znajdzie. Dziękuję bardzo, całuję rączki. Oczywiście, proszę pana. Czy napiją się panowie wódeczki? Tak zapytasz, chamie pierdolony. Czy napiją się panowie wódeczki? I wódeczka musi być zimna i gęsta. Jak sok z pizdy.
Elegancko jest, szefie, elegancko jest.
Powiesz jeszcze jedno słowo, cię zajebie. Tu i teraz.